Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj odcinek, kontynuacja tych ostatnich odcinków. Rozdzielenie na 4 linie czasowe, czyli tych tutaj ludzi, istot na Ziemi. Następuje rozdział na 4 linie czasowe i kontynuować będzie Alchemia dalej.
Dobrze. Dzisiaj właściwie już jest 12, ale przed chwilą był 11 października. No i w sumie co dzisiaj nastąpiło, to zaraz będę mówić. Oczywiście mamy dzisiaj jakieś straszne wielkie rozbłyski na słońcu, co też jest chyba trochę jakby w temacie. I teraz właściwie dzisiejszego, powiedzmy, że dziś, no tego czasu 11, 12, czyli 11, 12 października, nastąpiło konkretnie zamknięcie rozdziału człowiek w pewien sposób. Tak to mogłabym nazwać, czyli wygasła taka już dyrektywa ostateczna do przedłużania tego gatunku pod tą nazwą. I teraz tutaj następuje tak jakby to, co wszyscy czekali, czyli te pociągi, <laughs> jak niektórzy mówią, podjechały i będziemy się pakować do tych pociągów. I mam nadzieję, że po kolei to wszystko jakby, bo to mówiłam przed chwilą, więc teraz będę mówić jeszcze raz.
Czyli tak, 4 linie pociągów są i teraz się pakujemy do tych, no, czy każdy tam do osobnej linii z tych 4 i odjazd <laughs> będzie gdzie tam w grudniu, tak? Czy coś takiego?
Tego jeszcze nie wiadomo.
Czy to w styczniu ma być? No,
Będziemy się na razie tutaj pakować, że tak powiem, na perony będziemy tutaj wchodzić. I pierwsza linia, pierwszy peron będzie się składał tutaj z istot, które poddały się tuningowi rasowemu, wiadomo jakiemu. No i ona będzie tutaj jakby też z tych, że tak powiem, z tych istot tutaj będzie wprowadzony nowy jakby obszar energoinformacji. Wszystko będzie tutaj jakby pod tym kątem, że tak powiem, szło dalej. Drugą linią, czyli drugim peronem, będzie to peron z istot, które jakby zostały też poddane tuningowi, ale no nie przeszły tego testu jakby pozytywnie, czyli nie chciały się jakby zgodzić z duszy na to w pewien sposób i tutaj jakby, czyli popełniły, no powiedzmy, że błąd tak zwany, ale też nie miały jakby wystarczającej, nie wiem, świadomości, informacji do tego, żeby na przykład skorzystać z tej pierwszej linii. No i w ostatniej chwili się jakby zaczęły zastanawiać, co zrobiły na przykład. No i to się kończy. Zazwyczaj są to istoty, które jakby w pewien sposób podlegają już jakby no takiej anihilacji. To jest taki peron anihilacyjny, czyli z tych jakby najniższej, takiego najniższego jakby poziomu, no właściwie wszystkiego. Również tu będą istoty, które się nie poddały jakby tuningowi, bo na przykład też no, nie wiedziały, no, na przykład nie chciały, ale z kolei też nie chciały ani w tą, ani w tą, nie miały jakby w ogóle żadnego pomysłu dalej na swoje życie, na pewne rzeczy, które jakby są tutaj no, w dalszym szkoleniu ewolucyjnym, jakkolwiek by to nie nazwać, dusza ich jakby została jakby zmniejszona do bardzo dużych rozmiarów. Są tu istoty, które jakby też utraciły w ogóle duszę, czyli miały bardzo, powiedzmy, że bardzo mały już zakres tego, czyli no, żyły po prostu w jakiś tam sposób, który był degradowalny.
Czyli tacy o małej, niskiej świadomości, żyjący w starych schematach i nie mających ochoty się uczyć i chcący tylko w starym zostać.
Będą tutaj też jakby bardzo silnie trzymające się też osoby starej historii, jakichś rzeczy takich bardzo zatwardziałych, jakichś takich. I to nawet nie o to chodzi, że no powiedzmy, że może być tutaj coś od kościoła nawet katolickiego, jakieś stare, jakieś archetypiczne rzeczy, również jakieś uplątania magiczne, osoby, które gdzieś tam bardzo mocno nie miały już możliwości no po prostu ewoluować. To jest jakby ten drugi peron, <laughs> drugi pociąg. Prawdopodobnie będzie bardzo długi, no bo tego jest dużo tutaj jakby na tym poziomie. Trzecim pociągiem, trzecim peronem będzie tutaj peron składający się z istot, które będą chciały dokończyć życia jeszcze w takiej wersji, jakiej są, natomiast nie przeszkadzając tej
Temu nowemu światu i tej nowej wersji.
pierwszemu peronowi. I to jest tutaj taka, no, taka alternatywa, powiedzmy, że to nie jest alternatywny pociąg, natomiast on będzie jak najbardziej według praw kosmicznych, tutaj musi być to zagwarantowane dla tych istot. One mają po prostu możliwość zobaczenia, przyjrzenia się temu światowi, w jakiś tam sposób wykorzystania, doświadczenia, przebywania przy tak zwanym zmianie Matrixa, tak to mogłabym nazwać, i oni będą tutaj sobie mogli po prostu żyć w tych swoich jakby takich mniejszych skupiskach, robić coś, natomiast już nie będą mogli też korzystać za bardzo z tych starych schematów. Znaczy to, co zapamiętają, to zapamiętają, ale nie będzie możliwości rozprzestrzeniania dalej tej całej informacji, którą być może by chcieli. Ten peron, ten pociąg będzie się składał z tych wszystkich tak zwanych neofickich <laughs> klimatów, które w dużej części były tutaj z tą taką teorię spiskowo, ezoteryczno, tak zwanego nowego świata. Tak mogłabym to nazwać.
Lub też jakaś tam duchowość, która...
No tak, i to będą, no duchowość taka, powiedzmy, że która mogłaby,
No, powiedzmy ci, którzy są o świadomości takiej średniej do wysokiej.
tak.
Tak. Z tych, którzy nie przechodzą do tego nowego świata, jakby tego zmienionego, stuningowanego.
I oni absolutnie nie będą tuningowani, będą po prostu sobie
Tak, będą się musieli jakoś przystosować do tego nowego świata
i właściwie to jest jakby
i nie będzie rozrostu człowieka w tym kierunku. To będą takie jakby ostatki.
Mogą być <laughs> swego rodzaju ewenementem w dalszej przyszłości dla tego nowego świata i ci, którzy tam zostaną, na przykład, to będzie takie... <laughs>
No takie.
Tak jak czasem gdzieś w telewizji pokażą, że tam jakiś tubylec gdzieś został i go się tam obserwuje, że to jest taka ciekawostka.
Trochę może tak to być.
Na przykład.
No i czwarty jakby peron to będzie peron dla tych takich bardzo już zdecydowanych na wyjście z tego <laughs> tutaj świata, czyli takie bardzo moim zdaniem hardkorowy pociąg, który będzie się no, być może składał z takich osób, które no, ich jest niewiele tak naprawdę. Natomiast to są osoby, które są tutaj tak jakby w pełni pokumane z rasami, z których są. I jest taka możliwość, że <clears throat> będzie, znaczy to jest taka informacja science fiction, <laughs> ale ma bardzo możliwe, że będzie na nich czekać, no być może odbiór tak zwany, nawet w sensie po prostu fizycznym i oni będą mogli po prostu opuścić ten świat zupełnie fizycznie dalej. Natomiast może być to bardzo trudne.
Czyli tak, żeby usystematyzować, ci, którzy są zdeklarowani na jakąś rasę i równocześnie od tej rasy mają tak jakby na to przyzwolenie, będą niektórzy mieli taką możliwość, żeby opuścić ten obszar, tak jakby nie tracąc
Ciała?
ciała, ale w pewien sposób tracąc, ale przeskakując na inne, tak? Bo
Może tak być, albo będzie to jakby gdzieś tam być może naprawiane, czy cokolwiek z tym robione. Nie jestem do końca poinformowana i nie chcę tutaj tworzyć jakichś dziwnych rzeczy.
też w zależności od jakiej rasy, jaką dysponuje technologią i tak dalej, i tak dalej, takie rzeczy mogą być.
Ile ma tutaj jakby nici DNA, które można rozwinąć na przykład w pewien sposób już prawdopodobnie przez jakieś medyczne rzeczy. I tutaj jest to skierowane do osób, które mają rzeczywiście kontakt z tymi swoimi ziomkami, rzeczywiście mają odbiory, mają jakieś po prostu możliwości po prostu skontaktowania się z tymi też właśnie istotami. I to tutaj, że tak powiem, te cztery perony, cztery obszary i to już jest jest podstawione, już są te pociągi.
Czekaj, skończmy jeszcze tą czwartą tak do końca, że niektórzy tak jakby już są w trakcie tego przeskakiwania w pewien sposób, ale ostateczny termin będzie jakiś jeden, że to w jednym momencie się stanie.
Tak.
A czy to, jak to będzie wyglądać i czy to nas interesuje? Na pewno interesuje tych, których to dotyczy, więc to już możemy zamknąć.
I teraz to jest oczywiście opisane w ten sposób, żeby tam każdy sobie mógł jakoś tam zrozumieć. Oczywiście pociągi tak zwane prawdziwe, no nie przyjadą na jakiś tam peron. Natomiast jakby to będzie no, w ten sposób, tak to po prostu też przedstawiłam i wiele osób tam nawet mówi o tych pociągach. W każdym razie tutaj jest ważne to, żeby, czyli ten pomiar został już zrobiony, zostało to ustalone, została zakończona rasa ludzka. No wiem, że to brzmi tak, jak brzmi, natomiast jest to po prostu no nie do końca tak, że to będzie w jednym momencie, że już się nie będziemy nazywać ludźmi, no bo ci, co zostaną jakby w tym trzecim obszarze, będą jeszcze w pewien sposób posiadać tą nazwę, no i do momentu, kiedy nie wyginą, <laughs> no to będzie jakby cały czas jeszcze ta nazwa. I teraz to zostało jakby już zatwierdzone.
Nazwa to jest tylko nazwa, może się zmienić po prostu. Nie homo sapiens, będzie homo coś tam. To są tylko też nazwy.
No i teraz te wszystkie tutaj obszary, że tak powiem, będą zamknięte do grudnia. Czyli ostatecznie zostaną pociągi po prostu odjadą po prostu.
Mhm.
W związku z czym w tej chwili będziemy się ładować na poszczególne perony. Podaję tą informację, być może się dużo <laughs> osobom to nie spodobać, co mówię tutaj, no ale niestety tak to wygląda. Przynajmniej z tego, co ja tutaj dostaję. Nie robię tego ani dla poklasku, ani dla tego, żeby ktoś mnie zhejtował bardzo, albo nie wiem, jakoś, nie wiem, bardzo polubił lub nie znienawidził. Nie wiem, nie mam takich intencji, po prostu jest to informacja.
W pewien sposób, no, jest to prawidłowość, mówię tutaj tej przestrzeni, tak to musi wyglądać niestety.
Mhm.
Powiedziałam jak pan Żulikowski. <laughs> Tak to musi wyglądać niestety.
Dobrze, i te oczywiście te wszystkie linie będą ciągle tutaj i będą się widzieć nawzajem, choć niektóre z tych linii będą nie widzieć niektórych linii, a niektóre będą widzieć wszystkie na przykład, albo niektóre słabiej. O, tak w skrócie.
To może ja powiem, która będzie się widzieć.
No dobrze, która?
Więc tak, pierwsza linia, czyli ta stuningowana, będzie widzieć linię na pewno trzecią, czyli tą, która zostaje. Trzecia linia, która jest z tych całych, którzy chcieli wprowadzić oczywiście w nowy świat i tak dalej, ale się nie udało. I też, no, czyli prawdopodobnie z większości z niektórych tam osób, które słuchają, to będzie obserwować ta linia, będzie obserwować oczywiście pierwszą linię i będzie obserwować linię drugą. I też czwartą.
Czyli wszystkie.
Natomiast ta druga linia będzie właściwie nic nie obserwować. Tak to wygląda trochę.
Swoją linię będzie głównie obserwować.
Będzie tylko swoją linię obserwować. No a czwarta linia będzie obserwować w sumie wszystkie naraz, ale tylko przez chwilę. <laughs> No bo jak się zdecyduje na wyjście jakby z tego, no to będzie to tak jakby przez chwilę. I no i właściwie tyle. Tutaj pierwsza natomiast będzie obserwować, to już mówiłam, tą trzecią i właściwie tyle. To tak mogłabym to nazwać chyba. Czyli te informacje może się komuś przydadzą. Są one dość mocno, moim zdaniem, oczywiste i w sumie uspokajające, no bo tak czy siak będziemy tutaj jakby musieli to przetrwać. Czy to się tutaj rzeczywiście wydarzy, bo są oczywiście... I teraz te osoby, które słuchają, one mogą być z różnych grup.
I to jest też w porządku. I też dlatego mówiłam, że ci, którzy słuchają mnie, to są czasami na różnym poziomie. Tu są te poziomy, że tak powiem, <laughs> rozdzielone na te cztery odnogi. Teraz jestem ciekawa, jak na innych kanałach się pojawią jakieś inne wersje peronów. Być może będą takie same, być może będą trochę inne. Zobaczymy. Zaznaczam, że to są moje informacje. Właściwie bardzo szybko one są jakby też podawane i nagrywane, no bo uważam, że no jak będzie to na przykład za 2 tygodnie, to już po prostu będzie trochę już po temacie. Znaczy to będzie cały czas temat, natomiast będzie to jakby, no lepiej szybciej to nagrać i tyle.
I osoby, które przez przypadek tutaj <laughs> trafią jako pierwszy raz, by to oglądają nas, to żeby to zrozumieć, to chyba by musiały tamtych kilka odcinków wcześniej obejrzeć, bo może to być niejasne.
No może być tak. Proszę się tutaj nie obrażać, proszę się zastanowić nad ewentualnymi komentarzami, nad pewnymi rzeczami, bo to naprawdę już w tym momencie sensu nie ma za bardzo.
A niech se komentują, co chcą.
Po prostu robimy to jako taką pracę energetyczną i no i po prostu mamy takie... Jeżeli no, pojawia mi się to, no to po prostu mówię i może komuś to jakoś tam coś rozświetli. Także
Ale ten temat już od jakiegoś czasu gdzieś się tam pojawiał, ale teraz tak jakby konkretnie dzisiejszego dnia to się tak.
zostało jakby zrobione.
Kończymy.
No tak. No dziękuję bardzo i do widzenia.
Do widzenia, cześć.